Witam serdecznie. Dzisiaj kilka ważnych uwag, na co warto zwrócić uwagę w każdej relacji z kobietą, a na końcu przygotowałem coś dla Ciebie. Zauważ, że jeśli kobieta jest z Tobą zbytnio szczera w relacji, to zazwyczaj ma coś do ukrycia. Nieraz możesz trafić na kobietę po trudnej przeszłości, która Ci mówi: nie mam nic do ukrycia, ja szukam tylko dobrego związku, szukam tylko spokoju, miłości, a potem się nagle okazuje, że jej zachowanie wskazuje na to, że nie do końca tak jest. Warto sobie z tego wyciągnąć wnioski. Niejednokrotnie widziałem tego typu sytuacje i niestety nic dobrego z tego nie wynika. Więc jeśli kobieta jest zbytnio szczera, to w zanadrzu znajduje się jakaś często pułapka. Tak samo jak ona ci mówi, że ona tylko seksu szuka, bez zobowiązań. Może jest po jakiejś traumie, relacji, teraz się pragnie dowartościować i za chwilę ci powie, że ona się już nie chce z tobą spotykać. Albo spotyka się z wieloma facetami. Bardzo często ta przesadnia szczerość u kobiety wskazuje na to, że tak jak mówię, ona w zupełności nie mówi ci wszystkiego i naprawdę warto na to uważać. Niejednokrotnie widziałem tego typu sytuacje, gdzie kobieta od razu mówiła facetowi, że go kocha, zbyt szybko mówiła mu, że to jest wyjątkowa relacja, a potem niejednokrotnie się okazywało, że ona nagle przestaje odpisywać, że ona wraca do byłego. Także to jest ta pułapka, na którą powinieneś uważać. Jak idzie zbyt łatwo i za dobrze, no to może to świadczyć też o tym, że twoja tutaj wybranka nie do końca mówi ci wszystko i nagle pojawi się zwrot akcji, nieprzewidywalny zwrot akcji. Naprawdę warto sobie z tego wyciągnąć wnioski. Niejednokrotnie widziałem tego typu sytuacje i naprawdę szkoda mi wtedy było facetów, którzy się na to wszystko nabrali, na te wszystkie sztuczki, gierki, manipulacje, a jednak można było tego wszystkiego uniknąć, można było do tej relacji podejść rozsądnie. Zauważ też, że niektóre samotne matki mówią facetom: słuchaj, ze mną będziesz miał dobrze, pokazują ci tą silną wersję demo, taka kobieta jest bardzo szczera, zamieszkaj ze mną, zobacz, inne kobiety tak źle traktują facetów, z nami będzie najlepiej, wyjątkowo. Dlaczego ona jest taka przesadnie szczera? No właśnie dlatego, że ona wie, że już ma potomstwo z innym facetem, więc teraz szuka tak naprawdę jelenia, sponsora, żeby z nią został. A oczywiście, jeśli ona przeżyła naprawdę sporo w tych relacjach z kobietami, przepraszam, no z kobietami też, <laughs> z facetami, to szybko może zmienić zdanie i wybrać kolejnego mężczyznę, z którym tak naprawdę będzie się spotykać, bo ty tylko posłużyłeś się jako instrument do zabawy, czy facet, który ją dowartościował. Niestety bardzo często jesteś tak traktowany i dobrze dla ciebie, żebyś wyciągnął sobie z tego wnioski.
Dokładnie tak samo jest w sytuacji, kiedy kobieta ci mówi, że ona nie szuka związku, a potem się okazuje, że szuka, że nalega na bycie razem, że pisze o słowie kocham cię, o uczuciach, że jej tego brakuje. Więc często jak kobieta jest zbyt szczera, to jest pułapka. Ona chowa coś w zanadrzu, nie mówi ci wszystkiego i naprawdę dobrze dla ciebie, żebyś to przewidział, no bo potem się pojawiają różne tutaj nieoczekiwane zwroty akcji, których nie chciałbyś doświadczyć, a jednak ty potem płacisz za to najwyższą cenę, jeśli się zakochałeś, zaangażowałeś, a ta relacja nie zmierza w dobrym kierunku. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Naprawdę ważna rada. Jeśli kobieta zbyt szczerze o czymś mówi, opowiada, to w zanadrzu może kryć się coś dużo gorszego, więc warto sobie ten wniosek zapamiętać. Kiedyś jeden kursant mi opowiedział, że poznał dziewczynę taką po rozwodzie, tam miała ta kobieta bardzo burzliwą relację, była z facetem, który ją źle traktował. No i zaczęła się z tym moim tutaj kursantem spotykać, chłopak jej zaufał, uwierzył w to, że ona chce się zakochać, że ona szuka miłości. Całowali się, wyznawała mu miłość do tego stopnia, że ona go zachęcała, żeby jej zrobił dziecko, bo to coś takiego, to taki związek to się trafia raz na całe życie. Doszło do właśnie takiej sytuacji, że ona szybko zaszła w ciążę. Jak zaszła w ciążę, hormony jej się pozmieniały, wszystko jej się pozmieniało i ona stwierdziła, że jednak ona chce do tego byłego wrócić. Chłopak się załamał, no bo to wyobraź sobie sytuację. Kobieta z tobą poczyna dziecko, a potem wraca do poprzedniego partnera. No to jest bardzo niekomfortowa sytuacja. A tak jak mówię, ja na początku mówiłam o wielkiej miłości, o tym, jak będzie wspaniale. Musisz wiedzieć, że większość kobiet na początku się może podpalić tymi emocjami, uczuciami. Może ci absolutnie wszystko powiedzieć, co ty łykniesz, jednak w dłuższym horyzoncie czasu zauważysz prawdziwe oblicze tej kobiety i jej prawdziwe intencje. Znam przypadki, gdzie kobieta mówiła facetowi codziennie misiu, skarbie, kochanie, a spotykała się z kochankami bez żadnych wyrzutów, oszukiwała go, zdradzała, a oczywiście pod pozorem tutaj tego, że go kocha, żeby przy niej tylko został, bawiła się na całego. Dlaczego? Z jednej strony chciała mieć to ciepło, stabilizację, z drugiej strony lubiła zabawę, ponieważ miała złe relacje z ojcem. Warto też wyciągnąć wnioski z tego typu sytuacji, no bo chyba nie chciałbyś się znaleźć w podobnej tutaj chwili, kiedy kobieta takie rzeczy odwala, a przecież ci powiedziała, że wszystko jest okej, że cię kocha, że wszystko by dla ciebie zrobiła. Jednak skoro ona ci tak mówi, to ona cię próbuje przekonywać, ona cię próbuje tutaj, wiesz, wciągać do tej relacji. Tylko dlaczego? Czy ona ma coś do ukrycia?
W wielu przypadkach tak. Zresztą dokładnie tak samo jest, jeśli kobieta przez dłuższy czas pisała na portalu randkowym z wieloma facetami, a teraz tobie mówi, że jesteś tym wyjątkowym, a ona tutaj pisze dalej z innymi, dalej tego konta nie skasowała, dalej wysyła wiele wiadomości. No, nie jest szczera, znaczy była bardzo szczera, ale w konsekwencji wychodzi na to, że nie powiedziała ci prawdy i nie była w zupełności szczera, bo jednak jej zachowanie dobitnie pokazuje, że ona nie powie ci wszystkiego o sobie, nie chce ci wszystkiego powiedzieć. To są naprawdę ważne tutaj sprawy i warto sobie z tego wnioski wyciągnąć, bo jednak zbyt szczera kobieta, tak jak zawsze powtarzam, ona coś chowa w zanadrzu, coś tam z tyłu głowy chowa, nie mówi ci wszystkiego do końca, a potem ty się możesz rozczarować, a wydawało ci się na początku, że jest idealnie, że jest dobrze, że nie masz czego się martwić, nie masz się nad czym zastanawiać, a tu jednak wyszła tego typu sytuacja, która cię totalnie zaskoczyła. Także nie bądź naiwny, chyba lepiej na początku, jak kobieta jest trochę niedostępna, jak ty ją powciągasz do relacji, niż jak jest zbyt otwarta i zbyt ładnie ci wszystko mówi na temat waszego związku czy ciebie, bo pod płaszczykiem pięknych słów często kryje się pułapka. Pamiętaj o tym, pod płaszczykiem pięknych, ciepłych słów często kryje się zbrodnia. Wykorzystaj te wnioski. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, napisz komentarz, a przygotowałem coś dla ciebie dzisiaj. Tylko do dzisiaj do północy mój kurs Strategie zainteresowania kobiety, 75% taniej. Polecam pobrać nowy materiał. Pod spodem masz linka, wejdź sobie w tego linka, naucz się, jak utrzymać to zainteresowanie w trwały sposób, angażując kobietę. Zdecydowanie jeden z lepszych materiałów, jakie nagrałem, także korzystaj. No i do dzisiaj do północy możesz go pobrać 75% taniej. Polecam też moje szkolenia, konsultacje. Dowiesz się na nich o wiele więcej, zrozumiesz więcej, wyciągniesz wnioski z tego, co mówię. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Szczególnie Ci polecam szkolenia praktyczne, gdzie nauczę Cię podrywu krok po kroku, nauczysz się poznawać przepiękne dziewczyny bez wysiłku. Korzystaj, bo to działa.